Kochani, z racji, że mam y, chwilę, bo Lenka zasnęła, y, stwierdziłam, że wykorzystam to na pranka i wkręcę mojego faceta, że zadzwonię do niego później, mimo że to ja będę do niego dzwonić. Y, gdzieś tam ostatnio mi się mignął y, taki prank i chciałabym spróbować go zrobić na moim narzeczonym, więc go. Dzwonimy.
Przepraszamy, wybrany numer jest zajęty.
O nie, zajęty.
Spróbuj później. Sorry, the number you are calling is busy.
No dobra. Spróbujemy zaraz. Dobra, podejście numer dwa. Przyszło powiadomienie, że już jest dostępny, więc sprawdźmy.
No halo, Myszko, co tam?
No hej, kochanie. Wiesz, wiesz co, zadzwonię do ciebie później.
No cześć, Mecha. No ale teraz do mnie zadzwoniłaś. To teraz nie rozumiem, o co, o co chodzi. No dzwonisz do mnie teraz i mówisz, że zadzwonisz do mnie później? Czyli o co chodzi?
No, no zadzwonię do ciebie później.
Nie rozumiem. No dobra, niech będzie. No.
No, no to pa.
To kocham cię, buziaczki, pa.
No, ja ciebie też, pa.
No pa.
W sumie to już odłożyłam telefon, ale teraz stwierdziłam, że y, spróbuję wkręcić jeszcze moją siostrę, więc go.
Co?
No hej.
Co? No.
Ej, wiesz co, zadzwonię do ciebie później.
No ale po co dzwonisz i za chwilę, że później?
No zadzwonię do ciebie później.
A co?
Nic, zadzwonię do ciebie później.
No ale po co dzwonisz?
No tak o.
No to gadaj już, jak dzwonisz.
No ale nic nie chcę, zadzwonię do ciebie później, tak o dzwoniłam.
No, o.
No pa. Pozdrawiam was.